Pięć najbardziej śmiesznych łamań czwartej ściany, nie tylko w kreskówkach, ale też w filmach. Piąty Deadpool. Dwa Deadpool w swoim drugim filmie po prostu rozsadza czwartą ścianę. Podczas sceny mordu porównuje swoją rzecz do parodii Disneya. Mówi tytuły jak Bambi, Król Lew czy Piła siedem.
Bambi, Król Lew, Piła siedem.
O K K O, Let's Be Heroes w odcinku Let's Watch the Pilot. K K O. Rat i Enid oglądają swój własny pilot w programie Stage Left. To jest klasyczne złamanie czwartej ściany, bo patrzą na siebie jak na postacie z kreskówki. Budżet tego pilota musiał być niższy niż Deadpoola. Trzeci. Helluva Boss. Spring Broken. Blitzo mówi do Luny, że jej nie weźmie na akcję, ale zaraz po tym rzuca komentarzem o wszystkich, co mieszkają w piwnicach.
Wszystkich stulejarzy, którzy się ciągle do siebie ślinią.
I nagle cała ekipa patrzy się prosto w kamerę. To jest klasyczne złamanie czwartej ściany. Drugi. Niesamowity świat Gumballa. Jeden z odcinków pokazuje całą rodzinę, która nie ma pieniędzy. I wiesz co? Bohaterowie zaczynają komentować swój brak budżetu, jakby mówili do nas prosto z animacji. To jest taki moment, kiedy złamanie czwartej ściany jest totalnie meta i mega zabawne, bo sami wiedzą, że to wygląda jak najtańsza kreskówka ever. Pierwszy. Deadpool dwa. I na miejscu pierwszym Deadpool dwa. Jak zwykle Deadpool wchodzi na poziom meta humoru najwyższej klasy. Prosto do widza, rzuca wulgarnymi słowami do Wolverina.